Witajcie, kochani. Jesteśmy w Ewangelii Łukasza, piąty rozdział. Pogoda dopisuje. Dobrze mi się tu stoi. Piąty rozdział, ósmy werset. Ostatnio mówiliśmy o cudzie z rybami i zobaczcie, do czego prowadzi posłuszeństwo Bogu. Posłuszeństwo Bogu kruszy serce. Posłuszeństwo Bogu wprowadza nas w Jego poznanie, w prawdziwe życie. Bo, bo co się stało? Łódź Piotra została napełniona rybami po brzegi. Połów się udał, bo Jezus powiedział do niego: wypłyń na głębie, stary. I on go posłuchał, mimo tego, że nie chciał. Ale co jest kluczowe w tym fragmencie? Werset ósmy, bo zobaczcie, co się staje z Szymonem. Szymon, widząc to, Szymon Piotr przypadł do kolan Jezusa i powiedział: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. I to jest pokuta. Nie chodzi o to, żeby mechanicznie wymieniać wszystkie grzechy. Chodzi o to, żeby twoje serce stało się świadome tego, że jesteś nikim, że jesteś słaby, że jesteś grzeszny, że jesteś niewystarczający, sam, że jesteś sam jak palec, że jesteś kupką pyłu. I przyjść z tym do Boga, który z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, ale proch zmartwychwstaje. I On sprawia, że cała ta twoja marna egzystencja nagle w Nim znajduje zastosowanie. Nagle w Nim ożywia do pełni życia. Nagle w Nim staje się wartościowa. I nie wartościowa dla tego świata, czy w twoich oczach. Nie chodzi o twoją tożsamość, tu nie chodzi o ciebie, ale chodzi o Niego. Że On staje się twoim schronieniem. Ty do Niego przychodzisz, On nadaje tobie wartość, bo On wyszedł, by spotkać się z tobą. Bóg Wszechmogący wypowiedział do ciebie słowo. On nie widzi tej kupy gnoju. On widzi ciebie. Tak jak cię stworzył, tak jak cię zaplanował. Tak jak cię przeznaczył od założenia świata. I On będzie ci mówił, kim jesteś. On będzie ci mówił, kim On jest. On będzie chciał żyć przez ciebie. Nawet jeżeli się pomylisz, gafy popełnisz, walniesz w jedne krzaki czy drugie po drodze, dla Niego to nie ma znaczenia. On naprawdę ma taki margines błędu na nas, że On się niczego nie boi, ani się niczym nie przejmuje. Ale jednego pragnie, żebyś ty Mu szczerze w sercu zaufał, tak naprawdę szczerze się Mu poddał, bo wtedy On może ciebie prowadzić.
Kiedy On wie, że ty tego chcesz, On może wyciągnąć cię z bagna. I Piotr tutaj właśnie tą chęć wyraża. To jest początek, pokuta, czyli zmiana myślenia. On już nie patrzy teraz na ryby, on już teraz patrzy na Chrystusa. I o to chodzi. Widząc to, Szymon Piotr przypadł do kolan Jezusa i powiedział: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. I jego bowiem i wszystkich, którzy z nim byli, ogarnęło zdumienie z powodu połowu ryb, jakiego dokonali. Podobnie też Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli i towarzysz, towarzyszami Szymona. I powiedział Jezus do Szymona: nie bój się, odtąd będziesz łowił ludzi. I co robi Jezus w tym momencie? Jezus powołuje Szymona. I Jezus dzisiaj powołuje ciebie i mnie. Nie bój się. Od czego to się zaczyna? Nie bój się. Ten przychodzi, pada zasmarkany przed nim. Panie, odejdź ode mnie, bo jestem grzesznym człowiekiem. Jest koniec, koniec. Skupia się na swojej marnej egzystencji przed nim. I to jest właśnie to, co zawsze i z każdym z nas robi Jezus. On podchodzi do ciebie, podnosi cię za brodę, żebyś ty przestał patrzeć w ziemię, a zaczął patrzeć w górę, patrzy ci w oczy i mówi: nie bój się. Jesteś mój. Ja cię wykupiłem. Ja dla ciebie tu przyszedłem. Ja wiem, w jakim ty jesteś stanie, ale ja na to nie patrzę. Ja patrzę na ciebie osobiście, konkretnie. Ja patrzę na ciebie. Nie bój się. Ja widzę głębiej. Ja widzę dalej. Ta chwila. Przypomnij sobie tą chwilę. Ja cały czas mam tą chwilę. Non stop w niej jestem. Kiedy patrzę Jezusowi w oczy. A On mówi: nie bój się. Ja jestem. Nie bój się. Ja wszystko czynię nowe. Nie bój się. Oto ludzi, odtąd ludzi będziesz łowił. Uczynię cię rybakiem ludzi. Co mamy sieci zarzucać na ludzi? No nie o to chodzi. Chodzi o to, że stajemy się Chrystusowi. I kiedy my idziemy w Chrystusie i żyjemy w Nim, nasze życie wygląda inaczej. Inaczej mówimy, inaczej myślimy, inaczej się zachowujemy, inaczej przeżywamy trudy. I nasze życie świeci. A ludzie, widząc to, przychodzą, pytają się: stary, co jest? Ja potrzebuję pomocy. A ty mówisz: mam odpowiedź. Mi też ktoś pomógł.
Dlaczego ty mi pomagasz? Ponieważ mi też ktoś pomógł. Mnie też ktoś złowił. Odtąd ja łowię dla Królestwa Bożego. Nie żyję już tak jak kiedyś. Jestem rybakiem ludzi. A łowię ich przez życie w Chrystusie Panu. Nie tylko przez gadanie. Gadanie to jest taka wisienka na torcie. Ona kończy. Ona jest w stanie wyrazić Ewangelię. Ale to, co tak naprawdę ciągnie ludzi, co tak naprawdę jest wyrażeniem Ewangelii, słowa są tak jakby... No ten tort jest pięknym przykładem. Całe twoje życie w Chrystusie to jest tort. I ludzie chcą tortu, chcą zjeść tego torta. Oni patrzą na tort. A słowa to jest taka wisienka, to jest puenta. Puenta. Gdzie ty możesz to po prostu zawiązać w doskonałość. Oni mają widzieć Chrystusa przez twoje życie, smakować Chrystusa przez twoje życie, dotykać Chrystusa przez twoje życie, cieszyć się Chrystusem przez twoje życie. Czy to są wierzący, czy niewierzący. I kiedy już jedzą ten kawałek tego torta, ta wisienka to ma być taki naturalny dodatek rozkoszy. I to są słowa. Jak to ma się stać? Prosta sprawa. Po tym filmie wyłącz ten film i nigdy więcej żadnego mojego filmu nie oglądaj. Jeden. Otwórz Słowo Boże i zacznij czytać. Dwa. Zacznij rozmawiać z Bogiem. Trzy. I niech to Słowo samo ciebie przemieni. Trwaj z Nim w intymności sam na sam i rób to, co On zrodzi w twoim sercu, w posłuszeństwie, w miłości i w odwadze. Co mówi Jezus? Nie bój się, Piotrze, nie bój się. Odtąd będziesz łowił ludzi. A oni, wyciągnąwszy łódź na brzeg, zostawili wszystko i poszli za Nim. I ty dzisiaj musisz to zrobić. Jezus mówi, jeżeli ktoś chce iść za mną, niech wstecz się nie ogląda. Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty pójdź za mną. Nie możesz oglądać się wstecz. Jeśli chcesz przyłożyć rękę do tego pługa, nie wolno ci. Nie wolno ci patrzeć w przeszłość, na to, co było, gdzie byłeś kiedyś. To wszystko nie ma znaczenia. To wszystko zostało zniszczone, ukrzyżowane wraz z Chrystusem. To wszystko zostało pokonane, a Jezus wprowadza cię w nowe życie, w ducha, którym On sam jest.
I naprawdę, jeżeli On zechce, to On cię użyje. Ale ty nie szukaj służby, ty szukaj Jego, a On sam wszystkiego dokona. Przyjdź do Słowa, bo ono jest duchem i życiem. I nie chodzi o literkę i książkę. Chodzi o Jezusa Chrystusa, o relację z Nim. Amen.